Z baraków wyjść.
Jeden Foxtrot.
Uspokój się.
Schowajcie te flagi. Lower your flags, please.
Myślisz, że mogę się przez okno wychylić?
Dobra, na sztab patrz.
Dobra, na patrz.
Na miejsca.
Lisku, jak się spóźnisz o sekundę, to ci dupę skopię. Chodź tu.
Sztab wyjść.
Żeby trochę podefilować.
Wejdźcie jeszcze raz do środka i wyjdziecie jeszcze raz, dobra?
Oni będą później trochę defilować, czy tylko taka zbiórka?
Nie zamykajcie tego okna.
Kutafon!
Nie, lisku, lisku, bez takich. Dobra, wyjdźcie jeszcze raz.
Poczekaj.
Trzy, cztery.
Lisku trzy, cztery.
Dobra, możecie przejść do mianowania tam kogoś. Kevina chyba. Luka?
Co?
No, mianujcie Kevina.
Aha, Kevina. Kevin, wystąp. Podejdź tu. Klęknij. Zostajesz miano mianowany fizylierem czwartego pułku. Gratuluję. Dobrze. Wróć do szeregu.
Jakaś salwa honorowa, coś.
Spokojnie. Albo dobra, stój tu. Stój, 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 stój.
Ja będę wydawał rozkaz do salwy honorowej, nie? Bo żeby wszyscy słyszeli.
Dobrze. W tył zwrot, Kevin.
Pamiętajcie, że nie przeładowujemy na rozkaz.
Pamiętajcie, że przeładowujemy, ale wszystkim wydaj.
Nie przeładowujecie na rozkaz. Dobra, uwaga, do salwy honorowej. Cel! Ognia!
Dziwnie to wyglądało, bo piąty za wysoko celował.
Ładować.
Dobra, Kevin, wróć do szeregu. E, dobra, teraz tak, e, Leibgwardia, <laughs> no, Leibgwardia i piąty pułk, tak gdzieś pięć sześć kroków do przodu, żebyście byli trochę bliżej czwartego pułku.
No, takiego pasowania to nikt nie miał.
Bolwak, ustaw się. Ładnie.
Mm, jeszcze trochę bliżej.
Dobra, czwarty pułk też trochę się teraz podsunie. E, oficerowie trochę bliżej. Ustawcie się tak już równo, wiesz, tak równo w równo. Do lewej wyrównać wszyscy tak ładnie. Dobra. Wszyscy cel. Nad głowy, nad swoje głowy. Nie za wysoko, nie za nisko, nad swoje głowy. Ognia! Przeładować.
Mamy przejść przez ten szpaler?
Możecie. Czekaj.
To może tym, ogniem zaporowym, tak jak oficerowie idą.
Moment. Teraz od lewej i prawej, czyli piąty pułk od prawej, czwarty pułk od lewej, ogień zaporowy. Strzelacie pojedynczo. You shoot one by one. Wszyscy cel?
Ale nad głowę, bo się pozabijają. Piąty po...
Wy od prawej. No tak, bo oficerowie będą szli przez ten środek, tak?
Po prostu strzelajcie, jak oficer jest przed wami.
Uwaga, Uwaga ognia pojedynczo.
No któryś musiał trafić.
Boże. Boże.
Dobra, spokój.
Wszystko spierdolił. Gratulacje.
Dobra, wyciągnie się coś z tego.
No i reszta.
Dobra, do szarży!
Lisku, chodźmy, pójdziemy sobie do stołu.
Spierdalaj! Dostani, dostani, dostani! Nie!
Okay, small line battle?
Sorry for Hunter Dobrowski.
No problem, no problem. Okay, uh, Lip Guards and, and five P P right team, four P P left team. We do a small line battle, okay?
Nie, nie, nie.
Dobra, wszystko nagrane.
Już teraz wszyscy rankerów.
Poczekaj, Dąbrowski, bo jeszcze może by przedefilowali, ja nie wiem, jakiś balkonik tu jest, żeby tak sobie przeszli.
Nie, właśnie nie. No można, na koniec jeszcze można zrobić, że wszyscy po prostu
Dobra, no dobra.
Co najwyżej można zrobić bibę na courtyardzie.
pójdą czwartym pułkiem.
<laughs>